Kiedy tak sobie myślę i analizuję moje życie, to często wydaje mi się, że moje życie to jest tak jak Niedziela Palmowa. Niedziela Palmowa jest bardzo bogata w różne wydarzenia, wydarzenia radosne, wspaniałe, które za kilka chwil zmieniają się w grzech, nienawiść, smutek i śmierć. Moje życie to tak jak Niedziela Palmowa. To jest tak, jak przychodzę na mszę świętą, żeby się pomodlić, posłuchać Słowa Bożego, przynieść Bogu moje własne troski i, co najważniejsze, przyjąć Go w Eucharystii. Jak ten tłum z Niedzieli Palmowej, entuzjazm, radość, tak witają Chrystusa. Witaj, Hosanna, tak bardzo się cieszymy, popatrz, machamy palmami na Twoją cześć. I padają piękne deklaracje, kochamy Cię, nigdy Cię nie opuścimy, będziemy Cię bronić, jesteś przecież naszym królem. Ale już za kilka chwil wszystkie te obietnice i deklaracje idą w zapomnienie. Wtedy, kiedy Jezus jest zdradzony przez swojego przyjaciela Judasza Iskariotę, wtedy, kiedy Piotr się go wypiera ze strachu, ze wstydu, wtedy, kiedy inni uczniowie pouciekali, wtedy, kiedy ten sam tłum zamiast Jezusa wybiera kryminalistę Barabasza, wtedy, kiedy wyśmiewają Pana Jezusa i wtedy, kiedy świat decyduje, że Bóg nie jest tutaj mile widziany i przybijają go do krzyża. Gdzie jest ta radość z początku Niedzieli Palmowej? Co się stało z tym tłumem? Co się stało z przyjaciółmi Jezusa? Dlaczego większość odwróciła się od Niego? To dlatego porównałem moje życie do Niedzieli Palmowej, bo moja radość z przebywania blisko Boga często zamienia się w grzech, pokusy, wątpliwości, strach do przyznania się do mojej wiary, zwłaszcza wtedy, kiedy mogę być wyśmiany czy nawet odrzucony. Tak łatwo jest wysławiać i wielbić Boga w naszych pięknych świątyniach, gdzie wszyscy wierzą tak jak ja. Łatwo wtedy się modlić i robić piękne deklaracje wiary. Obietnice, że nigdy nie odrzucę Chrystusa, choćby nie wiem co. Łatwo się nam obwinia Judasza, Piotra, pozostałych uczniów i ten tłum. Jak mogliście? Jak mogliście odwrócić się od Boga i mówić, ja to bym nigdy się tak nie zachował. Nigdy? I teraz pomyśl o twoim życiu, czy nie jest ono jak Niedziela Palmowa, kiedy ta radość z tego, że Bóg do ciebie przychodzi, zamienia się w strach, lenistwo, pokusy, nienawiść, obmawianie, kłamstwo, oszustwa i tak dalej, i tak dalej. Bo kiedy grzeszysz, to też odrzucasz Chrystusa. Kiedy grzeszysz, to też wybierasz Barabasza, a nie Boga. Kiedy grzeszysz, to też przybijasz gwoździe do krzyża. Czy Niedziela Palmowa nie przypomina też i tobie twojego życia? Ale na szczęście wiemy, że nie kończy się na Niedzieli Palmowej, że nie kończy się na krzyżu.
Jeszcze jest przebaczenie, jest zmartwychwstanie. Ta radość nie kończy się smutkiem, ale zamienia się w radość wieczną. Jezus przebaczył im wszystkim. Piotrowi, apostołom, nawet temu łotrowi na krzyżu obok. Tobie i mnie też wybaczy. Więc bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.
Born and raised in a world embraced by the fate of us all. The writing's on the wall. We were.